Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Cześć, witamy się z Wami z Korfu, na które właśnie przylecieliśmy.
Znaczy przylecieliśmy tam ze 3 godziny temu.
Ale zdążyliśmy już coś zjeść, tak jak teraz widzicie. Jeszcze będzie jeden serek.
W knajpie z takimi widokami.
A teraz przyjechaliśmy do Starego Miasta Korfu, idziemy się przejść, także zabieramy Was na jakiegoś drinka i na spacer. Jeżeli się zastanawiacie, czy to weekend, to nie, jest to środa, godzina 9 wieczór.
Dzisiaj mamy taki rozruch tuż po przylocie. Po prostu wyskoczyliśmy sobie tutaj do centrum Starego Miasta, ale jutro bierzemy samochód i uderzymy bardziej w wyspę, żeby obejrzeć i również Wam pokazać, jak Korfu wygląda. A jeszcze dodamy, że Korfu jest naszym tak naprawdę tranzytowym miejscem, ponieważ pojutrze wsiadamy na prom i płyniemy do Albanii i tam spędzimy tydzień. I też zapraszamy Was na kolejne odcinki w związku z tym.
Tak jest.
Dzień dobry, po pierwszej nocy spędzonej na Korfu, gdzie samoloty lądowały i startowały przez 3/4 nocy. Dobrze byliśmy zmęczeni, bo pewnie nie byłoby łatwo. Mili nasi, jedziemy dzisiaj na zwiedzanie wyspy Korfu. Będziemy między innymi tu. Będziemy między innymi tu i tu. A w tej chwili jedziemy do Kassiopi, również na północy, tak? Na północy wyspy. Będziemy jechali wzdłuż wybrzeża, także w tej chwili wlatują przebiteczki z wybrzeża. Dodam jeszcze tylko, że nie jest w pełni słonecznie, jest dosyć pochmurno. Mamy nadzieję, że w ciągu dnia to się rozpogodzi, także lecimy z przebiteczkami. Czy to, że liczyliśmy na słońce, to nasze płonne nadzieje? Właśnie zaczęło padać, zobaczymy jak będzie. Kotek, wytrzyj szybę, pokażemy jaka zarąbista wycieraczka. O, to ty, poprawiło się coś. A, dobra, bo już guma lata tam na dole. <laughs> Taka kupa na szybie. Deszcz pada cały czas, a tam nie wiem, czy się uda dmuchańce.
A jesteśmy w miejscowości Cassis?
Dacia.
A, Dacia. No nie jest ta pogoda najpiękniejsza. No miejmy nadzieję, że się rozpogodzi. A my tak jedziemy i jedziemy i ciągle pada. I po drodze cały czas pochmurno. W zasadzie oboje cały czas zasypiamy. Więc pękła kawusia i jedziemy zaraz dalej, licząc, że się pogoda poprawi.
Tak, dojechaliśmy do miejscowości Kassiopi, <clears throat> ale była taka ulewa, że ją objechaliśmy dookoła. Totalnie nie było gdzie zaparkować, więc uznaliśmy, że trudno, jedziemy dalej. Może jak dojedziemy kawałeczek bardziej na północny zachód, to się trochę rozpogodzi. I mam wrażenie, patrząc teraz za okno, że trochę się rozpagadza. Także trzymajcie kciuki, czy tak, czy nie wiem jak trzymacie, ale trzymajcie.
Jedziemy, mamo, jedziemy do miejscowości, w której stacjonowałaś jakiś czas temu na Korfu.
Dotarliśmy do miejscowości Sidari. Jak widzicie, pogoda się trochę polepszyła, przynajmniej nie pada. Jest jakieś 20 stopni, więc można powiedzieć, że damy radę wakacyjnie spędzić tu trochę czasu. W Sidari jest super parking. A mówię super, dlatego że jest duży i darmowy, co nie jest takie tutaj popularne. W miejscowościach bardzo ciężko jest zaparkować auto, także miejcie to na względzie, biorąc je z wypożyczalni. Natomiast właśnie w samym Sidari jest mega duży parking z dużą ilością miejsca, no i jest darmowy. A czemu przyjechaliśmy do Sidari? Bo jest tu kanał miłości, czyli do Canal d'Amour, kanału miłości. Podobno kto samotnie przepłynie ten kanał, niedługo znajdzie swoją miłość, a pary, które wspólnie przepłyną tutaj wody tego kanału, gwarantują sobie miłość na wieki. Czy warto tu przyjechać? Tak, jest to bardzo ładna pocztówkowa miejscówka, jedna z takich bardziej znanych, jeżeli o Korfu, zresztą sami zobaczcie. Interesujące są też te formacje skalne, podmywane przez wodę i przez wiatr. Może nie podmywane przez wiatr, ale wiecie, o co mi chodzi. A te chmury w oddali wyglądają tak, wiecie, złowrogo. Ale już nie pada, raczej nie będzie. Oprócz kanału Miłości Sidari jest znane z tego, że jest jednym z najbardziej popularnych kurortów turystycznych na północy wyspy. Także jak we wszystkich kurortach znajdziecie tutaj mnóstwo restauracji, barów, sklepów z pamiątkami, naganiaczy <laughs> i ładną plażę.
A co można w takich stoiskach kupić? Na przykład gąbkę. Co to jest? Lawenda, mydło. Różnego rodzaju ściereczki, łapacze snów, magnesy, okulary. No wszystko, czego byście potrzebowali w zasadzie na wakacjach. A w zasadzie czego byście nie potrzebowali. Ale i tak wam to sprzedadzą. Myśmy się już nachodzili, więc teraz czas nabrać sił. Zapraszamy Was na pitę. Gyros pitę. To nie żart, greckie gyrosy zawierają frytki i cacyki w środku.
Spoko.
Czyli wyłączamy i jemy.
No tak, no chyba tak.
Dobra. A około 4 km jeszcze trochę bardziej na północ od Sidari znajdujemy się w najbardziej na północ wysuniętej części wyspy Korfu, czyli na przylądku Drastis. A kawalątek dalej takie widoczki. Można tam zejść podobno na plażę, ale tak z rozmów tutaj w kuluarach usłyszałam, że nie do końca warto, bo za bardzo, znaczy jeżeli ktoś chce się kąpać i pobyć na plaży, to jasne, ale tak tylko jeżeli chodzi o widoki, no to wiadomo, dużo lepiej widać wszystko z góry. Zapytacie albo nie, gdzie takie piękne widoczki i gdzie jesteśmy, a mianowicie jesteśmy już na północno-zachodniej części wyspy, w miejscowości Porto Timoni. Porto Timoni znane jest z tego, że ma dwie piękne plaże zatokowe. Zostałam porzucona przez męża na rzecz drona, więc my idziemy, a on lata.
Jeszcze nie jesteśmy na punkcie widokowym, a widoki już piękne. Zresztą cały czas są piękne, tylko uwaga na drogę. Jak ja się w tej chwili cieszę, że nie wzięłam barefootów. A po drodze możecie się spodziewać takich tabliczek kierujących Was albo na plażę, albo na punkt widokowy. My idziemy w prawo. Dotarłam do punktu widokowego i teraz się chciałam z nim z Wami podzielić. A tutaj wiedzie ta ścieżka, którą szłam. No i teraz będę musiała nią wrócić. Olo pewnie wybrał łatwiejszą opcję, czyli <laughs> przelecenie dronem, ale nie doświadczył tego, co ja. Jak ja się w tej chwili cieszę, że nie wzięłam barefootów. I czas na zasłużony odpoczynek. Idzie pan kelner z kartami. O, thank you. Zaraz jak skończycie swoją wędrówkę na punkt widokowy Porto Timoni, to jest tutaj kawiarnia. Kawiarnia, która się nazywa Arethos chyba?
Aretos, Aretos.
Tak się nazywa. No nie da się jej ominąć, bo jest jedyna tutaj. Jest tutaj mega przyjemnie, jest pergola, jest zacienione. Będziemy coś pili. Na zachodnim wybrzeżu Korfu znajduje się miejscowość Paleokastritsa, a nad nią góruje wzgórze z zakonem. Bizantyjski zakon został zbudowany w 1228 roku. Natomiast to, co teraz można zwiedzać, czyli zakon, cele mnichów, piwnice z winami i ogród, pochodzi z XVIII wieku. Zwiedzanie zakonu jest darmowe, natomiast należy pamiętać, że jest to czynne miejsce kultu religijnego i trzeba być w miarę przyzwoicie ubranym, co oznacza, że panie nie powinny mieć odsłoniętych ramion i kolan. Tutaj znajdują się cele mnichów i nawet mamy jednego z nich. A oprócz tego, że sam zakon warto zwiedzić, to warto też tutaj przyjechać bądź przyjść ze względu na przepiękne widoki, szczególnie o zachodzie słońca, bo znajdujemy się po zachodniej stronie wyspy. A sama zatoczka w Paleokastritsa wygląda tak, jest absolutnie przepiękna. Jest tutaj malutka plażyczka, o, tam na górze jest zakon. Malutka plażyczka, kilka knajpek, restauracji. Mega, mega przyjemne miejsce, żeby tutaj przyjechać i spędzić godzinę, dwie, cały dzień. Fajnie jest. Jeszcze jedziemy do jednego punktu, ale już jesteśmy bliżej niż dalej.
Jak mnie zapytasz, jak mi się podobało, to nie wiem.
Tak, zapytam właśnie.
Nie wiem. Powiem tak, no jak większość południowych miast, miasteczek, z greckich wysp zdecydowanie wyróżnia się tym, że jest bardzo zieloną wyspą, a jednak mnóstwo greckich wysp zielonymi nie są.
Tak. No, poza tym jest bardzo dużą grecką wyspą. Jest malowniczo, bardzo ładnie, rzeczywiście.
To ja jeszcze dodam, bo rzeczywiście chyba tego nie powiedziałam na początku, że Korfu jest największą z wysp jońskich, a do wysp jońskich zaliczamy też na przykład Zakynthos, na pewno Wam znane, Lefkadę, Kefalonię, Itakę. No i na dodatek, że jest największą, to jest też najbardziej na północ wysuniętą ze wszystkich greckich wysp, nie tylko tych z wysp jońskich. Położona jest w zasadzie <clears throat> ta północna część przy wybrzeżu Albanii, tam gdzie udajemy się jutro już promem.
Nikt tego już nie ogląda w tym momencie i do zakład, a jeżeli jest ktoś tak wytrwały, to niech napisze w komentarzu największa. Wtedy będziemy wiedzieli, kto dotarł do końca.
Tak jest. To my jeszcze zmykamy na ostatni punkt widokowy, też taki bardzo pocztówkowy i znany, żeby ładnie zakończyć. No i tyle. Do zobaczenia na punkcie. Dojechaliśmy do ostatniego punktu naszej wycieczki po Korfu, czyli Pontikonisi. Mysia wyspa inaczej. Można tutaj przyjść oglądać, jak lądują samoloty, również dlatego, że znajdujemy się zaraz przy końcu pasa startowego lotniska na Korfu. A to światełko nad tą wyspą to jest właśnie samolot, który będzie za chwilę lądował. Także mega popularna miejscówka i takie miejsce, które znajduje się chyba na wszystkich możliwych przewodnikach z Korfu. Czy słusznie? Sami ocencie. No cześć.
No heja.
A raczej papa. Żegnamy się z wami z Korfu.
Z Korfu, dokładnie tak, a w następnym odcinku przywitamy się z wami dokładnie z tego samego miejsca w Albanii.
Cześć.
Pa.